Witam serdecznie, jestem tajemny raper, a ten film, który się nazywa, który oglądacie, to jest wywiad z youtuberami. W dzisiejszym odcinku będziemy gościć mojego asystenta, czyli Gamera Gamera. Zaraz go tutaj go przywołam. Pamiętajcie, postawcie łapeczkę w górę i dajcie suba. Właśnie już mój gość przyszedł. Na pewno zna już zasady. Teraz wam przedstawię zasady. Pamię... Mój gość nie musi na wszystkie odpowiadać pytania, co mu zadam. I... I nie zawsze musi być na tym kanale. To więc... Dawaj, dajcie łapkę w górę, jemu też i dajcie suba.
Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem Gamer.
I dzisiaj, jak mówiłem na początku, to jest wywiad. I pierwsze pytanie, które na pewno byście chcieli, żebym mu zadał. Czy nadal lubisz kamerzystę?
E, zrobił tam parę syfów, ale no tak trochę go szanuję, ale z tej drugiej perspektywy co on zrobił, to tak trochę nie, czyli tak pół na pół.
A co byś wolał, żeby poszedł siedzieć, czy byś od... czy by od... tylko na odróbki by dostał?
Jeżeli miała być to taka troszeczkę krótsza kara niż osiem lat, typu trzy cztery lata, to wolał, żebym posz- y, wolałbym, żeby poszedł siedzieć.
Więc to jest słuszna decyzja. Powiedz dla widzów, kogo, którego youtubera teraz bardziej lubisz niż kamerzystę?
E, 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 e. E, poczekaj, muszę się nad tym troszeczkę zastanowić, kogo YouTube, youtubera. Mm, siebie samego! <laughs>
To wiadomo, każdy youtuber na pewno lubi samego siebie. Ale nie każdy. Na przykład ja to nie lubię samego siebie, ja tylko lubię, powiem wam, że lubię... Mój najlepszy kamerzysta to jest... Znaczy youtuber to jest najlepszy, który mógł, to jest Gamer Gamer. To więc żegnam się dzisiaj. Pamiętajcie, postawcie łapeczkę w górę, dajcie suba i żegnam państwa z państwem się i zobaczymy się w kolejnym odcinku albo hardcora, albo innym filmu. Na razie, do zobaczenia państwu.